It's upon them program.
Siema, jest to piąty odcinek z serii Ethana kropka e u. Zapraszam do oglądania. W tym odcinku zrobię własną gildię
Mhm. Ta, ta. Non stop woda, dragi, hajsy, automaty, non stop te ustawki po nowe samarki, po lombardach leży złoto twojej matki.
i oddam pamiątki po demonie. Nabyłem sobie piętnaście sztuk.
Jak ci kurwo nie wstyd jeszcze na nią patrzeć, jak ci kurwo nie wstyd tak wystawiać przyjaciela.
Nazwa gildii to będzie... Uf, uf, uf.
Miałeś nóż na gardle, to pożyczył, nie odbierasz teraz, nie.
Dobra, to może najpierw oddam pamiątki, potem pomyślimy nad nazwą gildii.
Teraz dla niego cię nie ma, ale wiedz, że na dłuższą metę tak się śmieciu nie da to co robisz.
Udamy się do biologa.
Kiedyś się do ciebie przyjdzie, sam płaciłem nieraz za wyrządzoną krzywdę, dzięki temu wiem kto na sto procent stoi przy mnie. Stanie dumnie w razie czego, jak przy polskim hymnie. A ty długi, dragi, dragi długi, a ćpunów prostaków żaden dealer tu nie lubi już niedługo.
Nie wiem, po co mam mi pokazać, ale nie będę taki, pokażę.
Nie, nie, już za moment jakiś dworzec w Polsce będzie twoim domem.
Oddamy pamiątki, dropniemy kawal i przechodzimy do expa do setnego levelu. Dobra.
Żyć się tak kurwa nie da.
Enter, enter.
Wiesz co to fart, jeśli ktoś cię nie sprzeda, mimo tego, że jest bieda, masz w nim nadal przyjaciela.
Ile ich muszę znaleźć? O.
Fakt, przez parę lat szarych bloków ocean pokazał mi jak żyć, kiedy ktoś bliski umiera.
piętnaście, ja kupiłem pięćdziesiąt sztuk niepotrzebnych.
Wielu zapomniał w tych momentach co to nadzieja.
Dobra, nie zginął.
Teraz woda, feta, hera na zmianę ich sponiewiera. Przez sekundę było pięknie, już nie jest, żyć się tak nie da. Zdrowie sypie, hajsu nie ma, w tunelu zgasły światełka, czarne chmury i karetka.
Już się dobije.
Stop, to tylko sen, brat. I mam nadzieję, że dziś trafia to gdzie trzeba. Jak masz marzenia, to w nie wierz i nie sprzedaj. Żyje się tylko raz, nie aż i raz umierasz, dwa się nie da.
Lecimy.
Trumna, grób, chłonie matka ziemia. Bądź zdrów i nie pozwól, by ktoś na siłę cię zmieniał. Pamiętaj skrót, nie zawsze drogą do szczęścia. Weź stań i ci krzycz, że żyć się tak kurwa nie da. Non stop, woda, dragi.
Już połowa.
Ten świata fragment. Weź to zostaw. Żyć się tak kurwa nie da. Ile ty masz lat? Przestań tak się zachowywać. Ile razy każdy z nas to kiedyś w życiu słyszał. Świat się zmienia i my też ciągle się zmieniamy. Pamiętamy to, co chcemy, błędy zapominamy.
Nie zdziwiłbym się, jakby jeszcze ich zabrakło.
Ej, nie ma sensu tracić czasu na głupoty, bezowocne wizje, pomysły idioty. Chcesz coś zrobić dobrze, nie idź łatwą drogą skrótów. Użyj w pełni mózgu, a nie jego substytutu, tak. W złym momencie nie trać wiary i nadziei. Zamień ciemne myśli na kolory bieli. Nie wypuszczaj nigdy z rąk prawdziwych okazji. Nie daj się omamić przeciwnej perswazji. Musisz być odpowiedzialny za swoje działanie. Za własne błędy płać sam, skąd innych obwinianie. Prawdy nie buduj na kłamstwie, burz ironię. Zwieńczy się zanim się zacznie, to jest koniec, tak.
Dobra. Teraz kamień. No dobra, no to spotkamy się przy wieży demonów. Ciach, cięcie. Jestem już przed wieżą demonów. Idziemy dropnąć kamyk. Jestem bardzo ciekaw, co się dostaje za tego biologa. No, Założę na razie te budki.
Byłem kurwa jak drak, jakbym był nic nie wart. Życie jak domek z kart. Wierz mi brat, jakby ktoś wbił mi prosto w serce hak i rzucił na pożarcie diabłu.
Mam nadzieję, że szybko dropnie.
Właśnie tak jak kawałek mięsa w paszczy szaleństwa. Czułem się obdarty aż do kości z człowieczeństwa.
Trzy.
Znasz tę chwilę, gdy powietrze się zagęszcza i wdychasz to, jakbyś wdychał opary piekła.
Z czego mamy to dropnąć?
Gdy serce nie wiedziało, czy ma bić, czy ma przestać. Ja wiedziałem jedno, muszę to przetrwać.
Możesz zdobyć ten przedmiot, zabijając po dwa demony.
Żyję tu już tyle i wiem, nie można pękać.
Są to takie?
Nauczyłem się wyrabiać na najgorszych zakrętach.
Może na innym piętrze będą.
Póki żyję, zawsze mogę zacząć od nowa.
Jak na razie nie widzę.
To tylko choroba, nigdy nie dam się zwariować.
Żołnierz.
Zbyt wielu tych, co wpadli i zostali w rowach.
Po dwie demony żołnierz jest. To mogą być po dwa zwykłe demony.
Pamiętaj to ziomal, nie daj się zwariować.
Dobra, będziemy brali z potami. Na pewno się jeden trafi.
Ale pośpiech ich zwiedzie. Szanujesz mnie kolego, ja szanuję też i ciebie. Trzymam dystans, wbite H dla chorągiewek. To brudna gra, wszędzie ktoś na kogoś za plecami sra. Z fałszywymi się nie kumam, o swój honor dbam.
Dobra, to co? Może zrobię cięcie.
Na tej krętej drodze nigdy nie zostałem sam.
Spotykamy się, jak już będę miał kamień.
Szczęść Boże, kamracie lub jak wolisz salam.
To ciach.
Nie obchodzi mnie, czy wierzysz w tego samego stwórcę.
Zdobyliśmy kamień. Jedziemy do biologa.
Nie obchodzi mnie, czy moje płyty stoją na twej półce. Jeśli myślisz jak ja, jesteś dobrym człowiekiem. Dbaj o siebie, pilnuj swego, wszystko przychodzi z wiekiem. Sobą być i nie dać się zwariować. Tak wiele rzeczy dzieje się dookoła. Tysiące ludzi mówi ci, jak masz żyć, ty pierdol ich.
No kurde, no.
Wszystkim im na drogę krzyż. Sobą być i nie dać się zwariować. Tak wiele rzeczy dzieje się dookoła.
Dobra, to spotykamy się koło demona. Yy, koło demona. <laughs> Koło biologa.
Tysiące ludzi mówi ci, jak masz żyć, ty pierdol ich.
Przepraszam za lagi.
Wszystkim im na drogę krzyż.
Elo dzieciak, nawet jeśli non stop chodzisz pusty, to głowa do góry, bo tu nie chodzi o ciuchy, nie chodzi o sos wydawany w klubach, nie powiem by przy barze nie pękała woda, sam to lubię, gdy jest ubaw, łycha bal, kabarety, dla niektórych to niestety rodzaj kurwa mety, bale hajsy, koka i pseudo kobiety, nie daj się zakręcić przez to, jak skończony kretyn musisz wiedzieć, że to wszystko cię zniewala, pęknięte psychiki dziś, to jutro samobój spala, ten naćpany, ta naćpana, blade twarze z rana, nic tu samo się nie ułożyło i nie poukłada, jeśli sama nie rozerwiesz tego kręgu, jeśli sam nie powiesz głośno tego na osiedlu, jeśli nie zrozumiesz sam i nie zrozumiesz sama, z dedykacją dla tych po wirażach, co już na cmentarzach.
Oddałem kamień biologowi. Teraz jedziemy odebrać nagrodę. Już nie będę przycinał. Kawałek. Jeszcze muszę zrobić sobie budki do expa. Czy bony już mogą zostać, tylko na wyższy poziom je zrobić na buty smoka. Wtedy one dają dwadzieścia na potwory. Ten bon jest bardzo przydatny. Jesteśmy. Ciekawe, co dostanę.
To co było wczoraj, dziś traktuję jako byłe.
Plus sto obrony.
Gdzie byłem, co robiłem, jak to Dziś kolejny raz dzień zaczynam od nowa.
Niedobrze.
Robię, co się tylko da, aby nie zwariować.
Wybierzmy nagrodę.
Niezbyt dobrze jest, gdy emocje biorą górę. To ślepa uliczka, nie myl ich z rozumem.
Zrobimy teraz tarczę i budki.
Wyzbądź się chaosu, wybierz, a nie losuj. Jak postąpisz, nie da ci gwarancji, czasem odpuść.
Gdzie?
Polityczno-biznesowe teorie spiskowe, kryzys gospodarczy, tajne bazy atomowe, kontrola umysłu dla ogromnych zysków, katastrofa samolotu na ruskim lotnisku, plany masonerii, lądowanie na księżycu, świńska grypa U F O na czeskim pograniczu, sekretna technologia, która niszczy ludzki gen.
Jest. Żywek na szczęście też trochę jest.
Dajcie mi już spokój, dziś już mamy nowy dzień.
Sobą być i nie dać się zwariować. Tak wiele rzeczy dzieje się dookoła.
Mam nadzieję, że nie będzie takiego rała.
Tysiące ludzi mówi ci, jak masz żyć, ty pierdol ich. Wszystkim im na drogę krzyż. Sobą być i nie dać się zwariować. Tak wiele rzeczy dzieje się dookoła. Tysiące ludzi mówi ci, jak masz żyć, ty pierdol ich. Wszystkim im na drogę krzyż.
Dobra, mamy tarczę plus dziewięć.
Zamiast pracować, ja wolę bumerować.
Widzicie, wbudowany bon na potwory się zmienił.
Życie miłować, sytuację kontrolować.
Dodaje o dziesięć więcej.
Pieprzę cały syf, nie będę się dołować.
I mieliśmy zrobić jeszcze budki.
O sobie sam, każdy musi decydować.
Teraz co zrobimy?
Wiedzą jak jest, nawet kanalie marne.
Nie będą potrzebne perełki.
Meta przed startem, to we własnym szambie.
Tak, perełki.
But wbijaj chuj, mówię to dość dosadnie. Życie jest zbyt piękne, żeby je skończyć na dnie. Czaisz bazę, o co teraz przypierdala?
Trzy szmaragdowe, sześć, cztery, dwa.
Życie jest darem, to żadna kurwa kara. Nie umoralniam, tylko przekaz daję młodym.
Trzy szmaragdowe.
Rób ta co chce ta, poczujesz losu dotyk. Gra jak narkotyk, to rap jest mym zbawieniem.
Zrobimy sobie tak.
Jak Dick trzy siedem, prawdy jestem żołnierzem.
Trzy szmaragdowe. O, akurat.
Walczę i tworzę, tworzę wciąż i walczę.
Tu.
Bilon Deal Gang, tak jak kiedyś, tak i zawsze.
O, i tu zobaczcie, dają też bon na potwory.
Lat najmłodszych powtarzałem ciągle, wierzę w Boga, w siebie, w ciebie, że kiedyś w niebie wszyscy razem się spotkamy.
Krytyk, jeszcze blok ciosów. Gratis. I to robimy.
Lecz póki na tej planecie żyję, łapię każdą chwilę, byle nie dać się zwariować, sobą być, w zgodzie żyć ze wszystkimi dookoła.
Dobra, robię cięcie, spotykamy się już jak będą budki plus dziewięć i dwa v dwa.
Jednak tak się nie da, nie pokazała życia szkoła, bo nie jeden był koleżka, ale sam weź teraz zobacz, ilu z nich masz tu dziś, ilu powtarzało słowa od zawsze na zawsze.
Jesteśmy już w dwa v dwa, będziemy widzieć się co dwa levele.
Jednak jako pusty slogan, siedzą po domach, nie widać ich na rejonach.
Żeby to za długo nie trwało.
Kto by pomyślał, że tak się kurwa stanie.
Lecimy.
Mieć lat naście i na wszystko wyjebane. Czas ludzi zmienia i pozmieniał też ich twarze.
Pokażę próbkę na razie, jak o, P D jest duży.
Ludzie kupują wolność za zdradę. Czy to normalne? Nie, nie dla mnie, bracie.
Wbijemy kul-, o, kulka szybko poleci.
Idę gdzie idę, znam swój cel, oby z fartem.
Wbijemy jeden level tak, a potem będziemy się spotykali po prostu co dwa levele. Ale może zrobię to tak, żeby było parzyście, to żeby było parzyście, to będziemy się najpierw się spotkamy co trzy levele, a potem co dwa. Teraz wbiję jeden level.
Dobra. Jakie hity, no?
Sprawdź to.
Kurczę, nie widzę hitów. Johnny, widzisz hity? Co?
Ciężki dzień, ciężka noc, ciężka chwila. Mało brakowało, ciężki sen się zawijam.
Dobra. Okay.
Kurwiony nad wyraz, znaczy, że coś się dzieje. Kurwę poznasz po oczach, ma kurewskie spojrzenie.
No, zobaczymy, co się będzie działo, jak będę bił w marmurku.
Ciężki dzień, ciężka noc, ciężka chwila.
Tutaj sługa też szkoda, P też.
Mało brakowało, ciężki sen się zawijam.
Dzikiego żołnierza użyję.
Kurwiony nad wyraz, znaczy, że coś się dzieje. Kurwę poznasz po oczach, ma kurewskie spojrzenie. Patrzysz drugiemu w źrenicę i to czujesz, czy patrzy się spod łba, czy z podniesionym ryjem.
Ja wiem, że trzy to nie jest liczba parzysta, ale zobacz, który mam poziom. dziewięćdziesiąty, jak wbiję jeszcze jeden level,
Ciężkie życie, to życie na krawędzi. Orient to po pierwsze, bo niebieski cel się kręci.
to będę musiał bić trzy, a potem co dwa, rozumiesz?
Jak nie pies, to kurwisko, pseudokolega czy frajer.
Żeby do setnego dociągnąć.
Musisz być tu ostrożny, po oczach to poznajesz. Masz przeczucie co i kto, kto a co, to twój instynkt.
Dobra, jakoś leci.
W pełni wykorzystaj go, byś się nigdy nie przeliczył. Teraz kurwiony krzyczysz, już wiesz jak to wygląda.
Kolejny level.
Mało tego, szósta rano, a ty słyszysz dźwięk dzwonka. Przyszły kundel szatana, a ty nie wiesz co się dzieje. Kurwę poznasz po oczach, ma kurewskie spojrzenie.
sto, trzynaście k. Jest ładny, podmieniam.
Ciężki dzień, ciężka noc, ciężka chwila.
Jednak już nie jest to, co powinno.
Mało brakowało, ciężki sen się zawijam. Kurwiony nad wyraz, znaczy, że coś się dzieje. Kurwę poznasz po oczach, ma kurewskie spojrzenie.
Dobra, zobaczymy sobie jakieś zatruty.
Ciężki dzień, ciężka noc, ciężka chwila.
O, ładnie.
Mało brakowało, ciężki sen się zawijam.
Ciekawe jaka cena.
Kurwiony nad wyraz, znaczy, że coś się dzieje. Kurwę poznasz po oczach, ma kurewskie spojrzenie.
Pewnie jak każdy lamerski gracz będzie kazał podać ofertę, bo się nie znam na cenach.
Elo, dobry człowiek, nowy dzień zakańczam. To ten styl, to ten rap, co nie woła cię do tańca.
Napiszę, że Sila bo Sila.
Masz to bez krańca, godziny wieczorne.
No dobra, no to ciach, spotykamy się, tak jak mówiłem, teraz przy poziomie dziewięćdziesiątym czwartym. No to ciach, cięcie. Mamy już dziewięćdziesiąty czwarty poziom. Zaraz pójdziemy zrobić sobie misję matowe lody u biologa. Wbiję dziewięćdziesiąty piąty poziom i wracamy dalej expić do setnego. Moment. To ciach do dziewięćdziesiątego piątego i spotykamy się już koło biologa. Jesteśmy koło biologa, oddaję matowe lody. Po drodze stworzyłem gildię o nazwie Chupacabra. Nie miałem pomysłu. Znaczek gildii będzie zmieniony. Jeśli by ktoś chciał dołączyć do gildii dziewięćdziesiąty level plus, proszę pisać P W lub w komentarzach. Dobra, oddajemy teraz matowe lody. Z matowych lodów powinniśmy dostać jakiś porządniejszy bonus. O, dwadzieścia trzeba oddać, a mamy tylko pięćdziesiąt. Ciekawe jak będzie przy nożu.
Analizę, czym rozmówca mnie zaskoczy. Jeśli ktoś spierdala wzrokiem, to wiem, że coś nie tak. W mej ekipie tylko szczerość, to niepisany pakt.
Ciężki dzień, ciężka noc, ciężka chwila. Mało brakowało, ciężki sen się zawijam. Kurwiony nad wyraz, znaczy, że coś się dzieje. Kurwę poznasz po oczach, ma kurewskie spojrzenie. Ciężki dzień, ciężka noc, ciężka chwila.
Oddaliśmy już dziewięć sztuk na dwadzieścia.
Mało brakowało, ciężki sen się zawijam. Kurwiony nad wyraz, znaczy, że coś się dzieje.
A w plecaku nam zostało
Kurwę poznasz po oczach, ma kurewskie spojrzenie.
dwadzieścia osiem sztuk.
Ciężki dzień, ciężka noc, ciężka chwila.
Powinno wystarczyć.
Mało brakowało, ciężki sen się zawijam.
To jest połowa.
Kurwiony nad wyraz, znaczy, że coś się dzieje. Kurwę poznasz po oczach, ma kurewskie spojrzenie. Ciężki dzień, ciężka noc, ciężka chwila. Mało brakowało, ciężki sen się zawijam. Kurwiony nad wyraz, znaczy, że coś się dzieje. Kurwę poznasz po oczach, ma kurewskie spojrzenie.
Już grubo po zmroku, szybko wybiegam z bloku.
Mhm.
Nikomu nieznany łeb, obcina mnie za rogu. Więc szybko się ukręca, bez zbędnych kłopotów, bo nienawidzę psów i ich pojebanych lotów. dwa zero jeden dwa, teraz wjeżdża, wjeżdża dobry rap.
Uhuhu.
Dla innego nie ma miejsca, patrz po oczach, to jak ratunkowa lina.
dziewiętnaście. Do oddania jeszcze sześć.
Od ciebie zależy, czy ją utrzymasz. Rozkmina, czy brat ci pomoże, czy cię wydyma. Jeden szczery od początku, drugi do końca ukrywa.
O, ciekawe co tu będzie.
To widać, fałszywe szlipia, znasz te spojrzenia. Z daleka od kurestwa, ziomeczku powodzenia.
Nie dość, że mu się chujkowi oddaje, to on jeszcze nie weźmie. Najbardziej tutaj chyba denerwuje biolog. trzy, cztery. trzy, cztery. Jeszcze trzy. Dwa. Jeden. Dobra, git, oddaliśmy wszystkie. Możesz zabijając lodowe stwory. Dobra, no to ciach, widzimy się na górze Sohan. Właśnie zdobyliśmy kamień. Teraz idziemy do biologa. No to robię cięcie, spotykamy się koło biologa. Właśnie oddałem kamień. Idziemy teraz do Big Go, czy jakoś tak w ten sposób po nagrodę. Dobra, to robię cięcie i spotykamy się tam, bo szkoda każdej chwili. Dobra, to oddajemy nagrodę, oddajemy nagrodę, odbieramy nagrodę. O, ten, bo mi się podoba. sto procent do wartości ataku. Elegancko. Dobra, to ja robię cięcie. Spotykamy się w Atlantydzie. V dwa. Już jesteśmy w A V dwa. Przy, po drodze wziąłem jeszcze misję od Sinponga. Pionga. Pionga. Muszę zdobyć dwadzieścia klejnotów zawiści od łowców Setao. Setao. Dobra, no to lecimy. dwadzieścia sztuk to niedużo. U niego będziemy mieli takie same misje cały czas, tylko że potem będzie misja z mapy od setnego poziomu.
Też coś takiego. No dobra, to ja robię cięcie, spotykamy się, jak już będę miał dwadzieścia tych właśnie materiałów do misji. No to cięcie. Już mamy dwadzieścia klejnotów i dziewięćdziesiąty ósmy level przy okazji wbiłem. Teraz idziemy oddać klejnoty. I przychodzę dalej expić.
Ciężki dzień, ciężka noc, ciężka chwila. Mało brakowało, ciężki sen się zawijam. Kurwiony nad wyraz, znaczy, że coś się dzieje.
Zobacz, która godzina.
Kurwę poznasz po oczach, ma kurewskie spojrzenie. Ciężki dzień, ciężka noc, ciężka chwila. Mało brakowało, ciężki sen się zawijam.
dwudziesta trzecia, mi się tak spać chce.
Znaczy, że coś się dzieje. Kurwę poznasz po oczach, ma kurewskie spojrzenie. Ciężki dzień, ciężka noc, ciężka chwila.
Dobra, zobaczymy, co za co stanę.
Ciężki sen się zawijam. Kurwiony nad wyraz, znaczy, że coś się dzieje. Kurwę poznasz po oczach, ma kurewskie spojrzenie. Ciężki dzień, ciężka noc, ciężka chwila.
Aha, to tu też muszę oddawać.
Ciężki sen się zawijam. Kurwiony nad wyraz, znaczy, że coś się dzieje.
W ten sposób jako biologa.
Kurwę poznasz po oczach, ma kurewskie spojrzenie.
Już grubo po zmroku, szybko wybiegam z bloku. Nikomu nieznany łeb, obcina mnie za rogu. Więc szybko się ukręca, bez zbędnych kłopotów, bo nienawidzę psów i ich pojebanych lotów. dwa zero jeden dwa. Teraz wjeżdża, wjeżdża dobry rap, dla innego nie ma miejsca.
O kurczę, nie to co trzeba. Tutaj no, nie będę dalej z koksem.
Patrz po oczach, to jak ratunkowa lina. Od ciebie zależy, czy ją utrzymasz. Rozkmina, czy brat ci pomoże, czy cię wydyma.
To nie zrobię.
Jeden szczery od początku, drugi do końca ukrywa.
Połowa już za nami.
To widać, fałszywe szlifia, Z daleka od kurestwa, ziomeczku, powodzenia.
Teraz będę musiał kupić trochę kanarów. Albo zrobię dropa, żeby wydropić. Jak dobrze pamiętam, to tutaj chyba da się wybrać bonus, który on da. O, mówię. Ja na przykład sobie wezmę pięć silny na potwory. Albo tysiąc dwieście P Z. Chyba wezmę sobie P Z. Dobra. Dobra, no to widzimy się przy poziomie setnym. Na razie się ma. Dobra, mamy poziom setny. Zakładamy proruniczny.
Znaczy, że coś się dzieje. Kurwę poznasz po oczach, ma kurewskie spojrzenie.
Dobra, i w następnym odcinku będziemy ekspili do poziomu sto trzydziestego piątego. Tym cudemkiem. A teraz się z wami żegnam, na razie. Zasubskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco. Siema.